Czekajcie.
Nie widzę.
Bo ty gadałeś, ej.
A tam, dobra, widzę cię.
Ten kuniu.
Widzę cię, alkohol.
To w porządku gościu jest.
No kurwa, muszą przechodzić, ja pierdolę, afro.
Potem przyjdzie za chwilę.
No widzisz, nie ustawiłeś się wtedy.
Nie, bo tu fajnie wygląda akurat. Następny kurwa debil.
Tu mi.
No są na szóste miejscu. Wyżej są w chuju, a nawet 5 minut.
Ujściem, żeśmy gdzieś przegrali, u siebie, tutaj.
Sam idzie, no to co on zrobi sam?
Tylko nie były może w jakimś takim bardzo widocznym miejscu, nie?
Walary po co kurwa odchodzi, nie?
Ale co mu dolegało, że...
Przede wszystkim Mechelmir.
Kamil! Co? Nie, ale Grądy cienko grają. Mówię ci, patrz, kurwa, to jeden tylko będzie latał tylko. A ten gruby to on gówno zrobi. Tyle, po piłce. Po piłce. Ją wrzuć jeszcze im tam. Ja pierdolę, Brazyliana.
Może, ale strata.
Brazyliana.
No głupkowa ta akcja, głupkowa ta akcja.
Ten je piłkę w przód. O. Inteligentniejszy ode mnie. No wrzuć, że to, bo on to lubi tak.
No, a ten, na ten słup to choć skąd
Kulcie grasz jeszcze tu? Bo widzę koszulkę masz.
ciągnął, ale nie, jak ten kurwa będzie tak to nic z nim nie
Grałeś chociaż jeden mecz?
Prezes też kurwa traktuje co niektórych tak jak... To nie rel.
Pięknie. Widziałem. Maniek nakręcił. Końcówkę, ale nakręcił.
Całą tą bramkę mam. Tą w szarwarku mam, co mam caluśką. Łącznie z akcją.
Piękno piła.
Potem jak jechali, to
Wrzuć, że to lekutko, on będzie ładował pewnie.
Kurwa.
Jajaj. O Jezus.
Ten se nie może kurwa splątać tego.
Kurwa, chodzi jak kulawy. Kamil, dajesz go! Mariusz, kurwa! Robię zwalczak, jest dobry.
To nie umie grać.
Co to jest?
No nie wiem, no nie, no, 3 czy 4 mecze miał już.
Dobrze, dobrze, Kamil.
Weź o ty, wszyscy zaczęli?
15 po, kurwa.
Słabo.
Się dowie, jaki wynik, to zobaczy na pewno.
O.
Się dowie, jaki wynik, to chyba włosy z głowy. No. Bramka. Bramka nie.
Co takiego się mogło stać?
Cicho na razie, bo jest wideo. Jesteśmy na antenie teraz, nie mów niczego, co by mogło zostać użyte przeciwko tobie. Przeciwko mnie, bo tam ty nie jesteś ważny. Że wiesz co zrobię?
No.
Że to niczego nie zmieni.
Co?
To niczego nie zmieni. Dalej będę się zachowywać w taki sam sposób, oczekując takiej samej reakcji na moje akcje. Będzie tak jak było i koniec. Po co ty pił?
Brama bramkarza.
Ja nikomu nie ubliżyłem, kurwa, ale jakby było coś, ubliży mi jakiś tam.
No to normalnie tak ja bym nie
Ja sobie teraz
To chyba ile my byli?
Gdzie ta piłka, Boże?
Zależy ci na tym, żeby być niefajnym?
O, wolę tak.
Idę na piwko, ja mam to w dupie.
Gdzie to piwko jest? Jezus. Co miałem mówić? Coś mówiłem fajnego. Aha.
Mały kurwa kombinator.
No Maran, filmujesz to opie.
Tak, filmuję tą samą akcję. Może się będą bić, ale wątpię, że się będą bić, bo nie chcę się chyba bić.
Pierdzielę.
Gdzie się będą wieli?
A widziałeś, kurwa, co potem zrobił? Kurwa mać! Kurwa mać, będzie korkiem po mordzie bił, kurwa, jak mu jebnę to!
Jedno mi to w pysku to każdy może.
Zwłaszcza jak leży, bo go nie kopniesz, nie?
Jak on go może... Bo on jest akurat, że jak jeżeli wyszedł, to ja muszę kurwa szyję wyciągnąć.
Dyplom za najlepszy coś tam.
Panowie! Witek, chodźcie tutaj, Michał, o, siądźcie sobie tu jeszcze.
Cześć, Baśka.
Będzie koleżankę, siądźcie sobie
Chyba transferach wspomniał tego sezonu, czyli o nas.
O znowu
O wolnych transferach.
Bogdan, tu masz te szybkie załączniki juniorów i seniorów. Proszę. Jakby jakieś tam były nieporozumienia, to trzeba to schować, żeby jakby tam gdzieś nam zarzucili walkowery czy coś, to jest.
Ej, miał coś mówić.
Panowie, chwilę, nie lubi.
Ale nie, tam, o, tam, bateria już się kończy.
Nie, to jest.
Byłoby fajnie, siabadabada. Jeśli się zgadzasz na to spotkanie, pomachaj ręką mi na ekranie. Ty i ja, ty i ja, ty i ja. Mydełkowa.
Ty ja.
Chłopie, ja na drugie to miałem chłopie muzyka. Tylko Kamil, wybrałem piłkę i kurwa źle na tym wyborze.
No nie, poczekaj.
Bo moi kuzyni grają i kasy mają.
Co chcesz jeszcze?
Mój brat też gra.
O Jezus.
Słyszysz? Dziękuję.
Nie słyszę. Na złość będę.
Na Radomiu, na imprezie. A mogło, nie? Chłopie, tak jak sam z dziewczyny.